Wygląda na to, że administracja Bidena traci kontrolę nad Senatem. Wydawało się to mało realne, a jednak dwoje senatorów, Joe Manchin z zachodniej Virginii i Kyrsten Sinema z Arizony, blokują różne inicjatywy ustawodawcze Bidena. Między innymi zmiana prawa wyborczego, żeby wprowadzić na stałe dłuższy czas głosowania, a także głosowanie korespondencyjne, utknęło. Manchin się na to nie zgodził, wiedząc, że ma decydujący w tej sytuacji głos. Kolejna kwestia. Inwestycje w ramach wielkiego planu rozbudowy infrastrukturalnej. Biden proponował 2,3 biliona dolarów. Kwota ta po trudnych negocjacjach stopniała do biliona dolarów. Sytuacja jest złożona. Wygląda na to, że demokraci stracili większość w Senacie i każda ustawa będzie musiała być szczegółowo negocjowana, a co gorsze, trzeba będzie iść na daleko idące ustępstwa.